To lecimy. To słuchajcie, jak to jest, że tyle osób zastanawia się, w którym momencie jest ten najlepszy czas, żeby wylądować razem w sypialni. I kombinujecie, piszecie, czy ta pierwsza randka jest właściwa, czy nie jest właściwa. Czy coś z tego może być, jeżeli na pierwszej randce wylądujecie razem w sypialni? Jak ocenić, czy ta osoba jest właściwa do tej sypialni, czy nie? I słuchajcie, o tym będziemy dzisiaj głównie mówić, o tym Wam dzisiaj opowiem. Ale zanim wylądujecie już w tej sypialni, to ja bym chciała z Wami ustalić, <laughs> kto to jest i po co w tej sypialni lądujecie. Bo słuchajcie, bardzo często zapominamy, co tak naprawdę jest z tyłu głowy. Bo kiedy pojawia się chemia, pojawiają się emocje i mamy ochotę po prostu kogoś przelecieć, bo i mężczyźni, i kobiety mają dokładnie tak samo, to czasami zapominamy o tym, co jest tą podstawą, a słuchajcie, to jest najważniejsze. Bo to naprawdę nie jest dzisiaj wielką filozofią wziąć, wylądować z kimś w sypialni. Tylko, ponieważ te pytania są od uczestników kursu, który zaczyna się 14 maja i to są osoby, które raczej są zainteresowane stworzeniem relacji. I okej, są takie relacje, które zaczynają od sypialni. I nie mówię, <laughs> że to są złe relacje, bo to różnie bywa. Tylko słuchajcie, właśnie, to wasze dlaczego. Jeżeli na przykład chcecie zrobić ketchup, to czy ma znaczenie, czy tam sos pomidorowy, jakie wybierzecie pomidory? Najczęściej, kiedy jesteście na targu, a te pomidory mają być za chwilę, słuchajcie, zmielone, zmiksowane i w ogóle jakie bądź, to możecie brać te przejrzałe, mogą mieć też czasami jakąś plamkę, mogą być lekko rozciapkane, bo nie ma znaczenia, z czego zrobicie ten sos. Ale jeżeli byście chcieli już zrobić sałatkę, chcielibyście mieć pyszne kanapeczki z takim, wiecie, twardszym pomidorkiem, to już będziecie ten pomidorek obracać sobie z każdej strony. Obierać też w sumie możecie. Tak samo z jabłuszkami czy z innymi rzeczami. Dlaczego tak nie podchodzimy do relacji, do partnerów, z którymi chcemy wylądować w seksie? W sypialni po prostu. Więc jeżeli nie chcecie budować relacji, jeżeli jesteście na takim etapie albo poszukiwań, albo po prostu z tyłu głowy macie, nie mam ochoty dzisiaj zorientować się na moje potrzeby, to może to być ketchup, <laughs> tak? Czyli nie musicie dokładnie przyglądać się temu pomidorkowi. Nie ma to tak naprawdę znaczenia takiego większego. Bardzo często właśnie wtedy, kiedy decydujemy się, zarówno i mężczyźni, i kobiety, po prostu na seks z kimś, to obniżamy naszą poprzeczkę. Czyli to jest osoba, z którą okej, pójdziemy do łóżka, ale to nie jest osoba, z którą będziemy chcieli tworzyć relacje.
I naprawdę, słuchajcie, ma ogromne znaczenie to, po co Wy do tego łóżka idziecie. Bo zaraz Wam powiem, jak to jest w momencie, kiedy Wy chcecie tworzyć relacje i faktycznie za szybko do tej sypialni pójdziecie. No, znaczy to jest za szybko z takiego psychologicznego punktu widzenia, bo pokażę Wam, co to z Wami robi. Natomiast Wy oczywiście macie do tego prawo. Słuchajcie, pamiętajcie, że ja jestem z tych osób, które zachęcają Was właśnie do tego, żebyście lądowali w sypialni, żebyście się cieszyli tą sypialnią i żeby było fajnie. Tylko jeżeli jesteście na etapie budowy relacji, na etapie poszukiwania kogoś na dłuższą metę, czy na ten dłuższy czas, to jak za szybko wylądujecie z kimś w sypialni, to słuchajcie, niestety seks bardzo zaburza nam obraz. Pokazuje nam, a właściwie zaciemnia nam tak naprawdę tą osobę. Mamy oparte dzisiaj życie wielu osób to są mity o tym, jaka powinna być relacja, jaki powinni być mężczyźni, jakie powinny być kobiety. Słuchajcie, żyjemy w takich różnych poglądach, tak? Cały czas gdzieś na przykład, no kobieta, że jak pójdzie na pierwszej randce, to jest łatwa, z kolei no mężczyzna to jest ten zdobywca. Z tyłu głowy ciągle każdy gdzieś w trakcie swojego wychowania dowiedział się masę fałszywych mitów. Zostało nam włożone do głowy ogrom po prostu zupełnie bzdurnych rzeczy i my tak naprawdę bardzo często nie robimy czegoś, na co mamy ochotę, tylko dlatego, że co sobie ktoś o nas pomyśli. Kobiety czekają właśnie na przykład na ten taki telefon po tym seksie, albo na przykład nie inicjują randki, nie inicjują spotkania, nie inicjują seksu, dlatego co by sobie ten facet o nich pomyślał. I teraz tak, <laughs> jeżeli, tak jak Wam mówię, jeżeli to jest ketchup, <laughs> tak, to nie musicie tego partnera, czyli tych pomidorków <laughs> wizualnie, tak, wybierać takich idealnych. Więc jeżeli macie po prostu ochotę na seks, to nie ma znaczenia, czy to jest pierwsza, dziesiąta, czy któraś randka. Jeżeli macie ochotę na seks, to po prostu macie ochotę na seks. Jeżeli macie ochotę na relację, to przyjrzyjcie się tej osobie, z którą idziecie do sypialni. I teraz, jeżeli pójdziecie z tą osobą do sypialni, to ja tak trzymam tego pomidorka, słuchajcie, w ręku. Zanim go sobie dobrze obejrzycie, to sypialnia zamaże i seks zaburzy Wam absolutnie wszystko. Ponieważ jeżeli, i to zaraz Wam pokażę, że nieważne, czy seks będzie dobry, czy będzie zły, <laughs> bo w jedną i w drugą stronę seks po prostu nam niszczy takie trzeźwe podejście do tej osoby, do osoby, z którą chcemy, albo moglibyśmy stworzyć relację, ale na przykład nam coś nie wyjdzie. I jeżeli chodzi o kobietki, to dziewczyny, Podoba Wam się facet, właśnie zastanawiacie się, jak go do siebie przekonać i stwierdzacie, że ten seks to może być taka wisienka na torcie i być może tego mężczyznę przekona to do Was albo, no nie wiem, po prostu macie na niego ochotę. Tylko my jako kobiety musimy pamiętać, że seks, jeżeli ten seks z tym facetem, który Wam się podoba, <laughs> nie daj Boże, będzie mega satysfakcjonujący, <laughs> tak? Oczywiście życzę Wam satysfakcjonującego seksu, ale na tym początkowym etapie, jak ten seks jest świetny i wytworzy się oksytocyna, wytworzy się dopamina, Wam jest świetnie z nim w łóżku i jeszcze, kurczę, zostaniecie z tym facetem na noc i prześpicie noc w jego objęciach, no to jesteśmy bardzo często jako kobiety ugotowane. I nawet jeżeli to nie był dla nas dobry partner, nawet jeżeli zaczynamy już widzieć, nawet na tej pierwszej randce, zaczynamy dostrzegać jakieś wady, zaczynamy widzieć, że to nie do końca jest to, to ten dobry seks, słuchajcie, nam to zupełnie jeszcze zaciemni i zamaże. My nie mamy wtedy fajnego, znaczy nie myślimy rozsądnie kobiety. Niestety mężczyźni, teraz zaraz Wam też pokażę, że nie myślą rozsądnie. Niestety jesteśmy biologiczni, jesteśmy zwierzaczkami, tak? <laughs> Ssakami, no dobra, no, zwał jak zwał. I po prostu nasz mózg zaczyna tworzyć swoją magię. Zaczyna nam serwować narkotyk, którym jest miłość, którym jest zakochanie, bo tak naprawdę albo zauroczenie na samym początku. A seks jest takim dla mózgu takim wyzwalaczem, tak? No dobra, seks, czyli będą, wiecie, ewolucja, tak, dzieci i te sprawy. I nasz seks nas oszuka. Boże, nasz seks, nasz mózg przez ten seks będzie nas kobiety w szczególności oszukiwał. Więc jeżeli już nawet zdarzyło Wam się z zarąbistym facetem na tej pierwszej randce wylądować w tej sypialni, to uciekajcie z niej po seksie, <laughs> nie zostawajcie z nim na noc, bo tak samo to jest przy Friends with Benefit, tak? Jeżeli to ma być właśnie tylko taka relacja typowa na seks, to nie zostajemy na noc, albo jeżeli nie wiemy, czy to jest partner dla nas, to nie zostajemy na noc, bo po dobrym seksie, kiedy właśnie szaleje ta oksytocyna z dopaminą i jeszcze leżymy w tych ramionach tego naszego niedźwiedzia, którego nie znamy, celowo mówię niedźwiedzia, bo teraz ten trend na TikToku mnie rozwala, to słuchajcie, to jest fajnie i my głupiejemy. My głupiejemy i chcemy nagle być z facetem, a nie wiemy, czy to jest facet dla nas, bo go jeszcze nie sprawdziłyśmy, nie porozmawiałyśmy z nim, nie wiemy, czy ma podobne myślenie, tak? Pamiętajcie, że ja z tyłu głowy mam teraz te fajne pomidorki, czyli tą długą relację, a nie ketchup, tak? Czyli nie porozmawialiśmy, wylądowaliśmy w łóżku i nagle jest, słuchajcie, zarąbiście i jest świetnie. I ten facet też to czuje. I teraz z punktu widzenia tego mężczyzny, wow, super laska, wow, ekstra seks, tak?
Może chce więcej. I ja nie wiem też, co miał z tyłu głowy mężczyzna, tak? Mówi się, że kobiety potrzebują te emocje, potrzebują się najpierw zakochać, tak? Słuchajcie, to są kolejne mity i <laughs> kolejne bzdury. Będą i tacy mężczyźni, i tacy kobiety, i takie kobiety, które nie pójdą do sypialni, zanim nie poczują tych prawdziwych emocji. Ale dzisiaj ta droga jest dużo krótsza. Tylko ja Wam chcę pokazać, że ten seks na pierwszej, czy po pierwszej randce, albo w trakcie, jak tam chcecie, zaciemni Wam obraz. I teraz druga strona medalu. Jest genialny facet. Facet jest po prostu świetny. Wy też jesteście oczywiście wspaniałe. Lądujecie razem w sypialni, ale seks jest beznadziejny. Po prostu nie wyszło. Nie stanął na wysokości zadania. Nie, no właściwie nie miał szans poznać tego, co Wy lubicie, no bo nie rozmawialiście, za szybko wylądowaliście w tej sypialni. I facet jest świetny, ale Wy go skreślacie. Facet też bardzo często się skreśla, no bo nie chce się zblamić po raz kolejny, tak, więc też udaje, że tylko no, jakiś wypadeczek przy pracy i niekoniecznie ma ochotę się więcej z tą laską spotykać, skoro nie wyszło. A bardzo często jest tak, że ten stres, właśnie takie te zbyt szybkie emocje spowodowały, że zostawicie i przegapicie świetnego faceta tylko dlatego, że nie sprawdził się w sypialni. A bardzo często te pierwsze razy są przeciwieństwem do tego, co mówiłam Wam przed chwilą. <laughs> Tak? Czyli ten piękny, super, ekstra seks na pierwszej randce bardzo rzadko się zdarza. Najczęściej właśnie jesteśmy zestresowani, okej, może wypiliśmy trochę. I to nie jest idealne, tak? My nie wiemy często, jak ktoś lubi być dotykany, robimy faux pas za faux pas, coś gdzieś nam nie wyjdzie. Jeżeli wyjdzie, mózg nas ogłupia. Jeżeli nie wyjdzie, to za szybko bardzo często przekreślamy wartościową osobę. Więc ja generalnie jestem takiego zdania, patrząc na wyniki badań, jak to wygląda z takiego psychologicznego podejścia, że jeżeli to ma być ten piękny pomidorek na sałatkę i zależy nam na budowaniu takiej długiej, wielofalowej relacji, to dajmy sobie ten czas, dajmy sobie przestrzeń po to, żeby kogoś po prostu lepiej poznać, żeby zobaczyć, czy to jest ta osoba, żeby nic nam nie zaburzyło, zaciemniło obrazu w jedną czy w drugą stronę, żeby nie przekreślić kogoś wartościowego, albo żeby nie stwierdzić, że ktoś jest zarąbisty tylko dlatego, że seks był świetny. Bo wyobraźcie sobie, jak patrzę na pary z wieloletnim stażem, to, ale w ogóle na pary, to nawet jeżeli seks na początku był kiepski, a daliśmy sobie szansę, to ten seks jest w stanie ewoluować i być naprawdę świetny. Natomiast Na samym dobrym seksie ciężko jest budować relacje. Okej, są takie związki, które po prostu ciągnie jak ćma do światła do siebie i właściwie nic ich nie łączy poza seksem, ale to, słuchajcie, to też nie o to chodzi. Więc jeżeli dacie sobie kilka tych randek po to, żeby ze sobą porozmawiać, po to, żeby porozmawiać o seksie i słuchajcie, na warsztatach 14 maja pokażę Wam, jak rozmawiać o tym seksie tak, żeby nikt nie czuł się urażony, tak, żeby jedna i druga strona wiedziała, że zależy nam na tej osobie, tylko że z jakiegoś powodu chcemy z tym seksem jeszcze poczekać. Z jakiego? No to właśnie na przykład takiego, jak Wam dzisiaj teraz tu pokazuję. Jeżeli zbyt szybko pójdziecie z kimś do sypialni, okej, możecie mieć kosmiczne szczęście, może się wszystko fajnie udać i poukładać tak, jak chcecie, ale bardzo często niestety tak nie jest, bo jak lądujemy w tej sypialni za szybko, no to co? Nie znamy swoich ciał, słuchajcie, nie znamy swoich upodobań. Nie wiem jak Wy, ale rzadko kiedy na pierwszej randce lubi się, znaczy mówi się tak bardzo szczegółowo o tym, jakie się ma preferencje seksualne, tak? Czy się lubi oral, czy się lubi anal, czy się lubi jakieś specyficzne pieszczoty, czy się lubi ekstra bieliznę, może się lubi na przykład otwarte relacje, otwarte związki. Rzadko kiedy ktoś mówi o takich rzeczach na pierwszej randce, tak? Raczej staramy się na pierwszej randce siebie poznać, zobaczyć, czy mamy podobne, nie wiem, podobne hobby, podobne pasje, czy jest coś, co nas po prostu łączy. Jeżeli zaiskrzy i pojawi się chemia, to jedna i druga strona wyławia właśnie te rzeczy, które nas łączą, po to, żeby znaleźć tą wspólną płaszczyznę. I teraz jesteśmy na etapie tego jakby macania gruntu, <laughs> tak? Jeszcze nawet tego nie, wiecie, tego nie fizycznego, tak? Bo bardzo często się nie dotykamy, gdzieś tam czasami się złapiemy za rękę. No chyba że się znaliście wcześniej latami, to może też szybciej pójść, ale to jakby to jest taka też trochę inna forma relacji. Ale jeżeli to jest ktoś zupełnie obcy, no to z grubej rury na pierwszej randce, no to możemy zahaczyć o ten seks, bo on jest mega ważny. Okej, możemy wypić za dużo i możemy wylądować w tej sypialni, no ale wtedy to już musztarda po obiedzie. I teraz zobaczcie, jeżeli chcecie budować taką właśnie trwałą, fajną relację, to warto sobie dać ten czas, żeby dojść do tej randki, na której, czy do tego spotkania, na którym spokojnie będziecie mogli porozmawiać o seksie, będziecie mogli porozmawiać o zabezpieczeniach, będziecie mogli właśnie porozmawiać o pozycjach, jakie lubicie, będziecie mogli się podzielić swoimi fantazjami. I to od Was potem już będzie zależała ta dynamika tej relacji, tego związku i nie będzie to zaburzane, tak? Jakby to wyjdzie tak naturalnie. Czasami mówicie mi, no dobra, no ale no Monia, ale no to co, jak ja mam to ocenić? Czy to jest trzecia, czy to która to ta randka jest ta właściwa? <laughs> Najczęściej właściwą randką jest ta, kiedy czujecie się już ze sobą swobodnie, kiedy właśnie możecie o tym seksie sobie fajnie porozmawiać, kiedy Kiedy wiecie, że ta osoba po prostu jest okej, jest w porządku, jest ciekawa, jesteście jej ciekawi, jesteście ciekawi, co będzie dalej i się otwieracie. Bo to też jest tak, że bardzo ciężko jest budować relacje w momencie, kiedy my jesteśmy pozamykani, mamy swoją historię, mamy swoją przeszłość, gdzieś nas ktoś kiedyś zranił, czasami być może to jest jakaś też trauma seksualna. I dopóki jesteście, wiecie, tacy pozamykani, no właściwie chcecie być w relacji, no bo fajnie jest być z kimś, tak, ale nie dopuszczacie tej osoby do siebie, no to ten seks też nie będzie, słuchajcie, taki wcale fajny, taki otwarty, tak? Bo żeby przyjąć kogoś i żeby cieszyć się ze splątania dwóch ciał, to też musimy być na tą osobę otwarci. Też musimy się pozbyć tego stresu, tego wstydu. Okej, no ten wstyd na początku zawsze też gdzieś jest, tak? Ale chodzi o to, żeby on nas nie zniewalał, nie? Więc dzisiaj takie, wiecie, to chyba, że będziecie mieli ochotę jeszcze pogadać, popisać, to będę. Natomiast to jest coś, co mnie bardzo zastanowiło, ile osób zastanawia się nad tym, kiedy pójść do sypialni i że to nie jest dzisiaj w takich kategoriach na no, co ja będę czuć, tak? Czyli co ja będę czuła, czy to już będzie ta otwartość, czy chcę budować relacje, więc nie chcę tego przyspieszać, tylko kiedy wypada, kiedy nie wypada, czy jak ktoś postawił mi kolację, to znaczy, że mam się odwdzięczyć seksem. <laughs> No słuchajcie, nie. No nie. <laughs> Warto jest właśnie na początku ustalić, tak, kto płaci za kolację, wiecie, dzisiaj jest bardzo różnie, tak, część kobiet też sobie nie życzy, żeby za tą kolację im płacić. Tak, moja córcia gdzieś zostawiła budzik, więc przepraszam Was za te dźwięki w tle. Część osób chce, żeby właśnie być w ten sposób na przykład dowartościowaną. No to jest mega różne, ale to już zostawiam. Seks na pierwszej randce? Okej, może się zdarzyć, ale pamiętajcie, miejcie z tyłu głowy, że dużo trudniej Wam wtedy będzie budować tą taką czystą relację, bo seks Wam zaciemni. Po prostu seks Wam zaciemni. To są za duże emocje. A jeszcze jak będzie taka mocna chemia, jeszcze jak będzie po prostu to takie właśnie szaleństwo, to nie będziecie wiedzieć, co jest prawdą. Albo zaczniecie idealizować. Słuchajcie, poprzez seks my bardzo często idealizujemy naszych partnerów. Jeżeli jest kiepski, to właśnie ściągamy z nich te dobre cechy. Ja mówię o takim, słuchajcie, samym początku, tak?
Jeżeli ten seks jest kiepski, no to no nie, no jednak ta randka była beznadziejna, ta ona, nie, no taka kłoda, tak, no i Boże, nawet mu nie stanął. Słuchajcie, zawsze znajdziemy sobie dobre, dobre wytłumaczenia i jak był kiepski seks, to idziemy w tą drugą stronę, żeby w jakiś sposób no, zracjonalizować to, dlaczego wylądowaliśmy w tej sypialni. Kiedy był fantastyczny seks, to słuchajcie, jest 10 razy gorzej. Bo my czujemy świetne emocje, czujemy właśnie te endorfinki, te hormony szczęścia, wszystko jest cudowne, czujemy się zaopiekowani, dotknięci. I nawet jeżeli ta osoba się zachowała tego dnia jakoś tam, jakieś były drobne gafy, to takie nie, nie, to na pewno ona taka nie jest, to tak wyszło, tak, to nie, to wcale nie było wyrachowane, nie było nic wygrane. Ten seks fantastyczny przykrywa Wam masę rzeczy. I słuchajcie, to, co się dzieje właśnie na tym samym początku, to się będzie działo przez lata. Więc jeżeli na tych początkach sobie nie złapiecie, nie będziecie rozmawiać, tylko pójdziecie na żywioł, to konsekwencje tego będziecie mieć w relacji 10, 15, 20 lat. Bo seks to już jest też przekroczenie pewnej granicy. Wielu rzeczy nie ustaliliście, a wylądowaliście razem w sypialni. Znieśliście jedną z tych granic, która pomaga w tych takich, słuchajcie, początkowych negocjacjach. I pamiętajcie, seks nie jest walutą, tak? Więc <laughs> seksem nie płacimy za nic. Tak samo, jeżeli ktoś zrobi nam dobrze w jakiś sposób, nie musimy się odwdzięczać tym samym. No więc słuchajcie, dzisiaj chciałam Wam tyle z grubsza powiedzieć. Jeżeli macie ochotę na te Wasze, tak jak mówiłam na początku, keczupy, inne sosy pomidorowe, to nie ma znaczenia, jaki to będzie pomidor, tak? Czyli jeżeli to nie budujecie trwałej relacji, to idźcie sobie do tej sypialni, kiedy chcecie, z kim chcecie, wasze życie. Jeżeli jednak chcecie relację i chcecie się upewnić, że ta osoba, którą sobie wybraliście, to jest ta osoba, to po prostu zostawcie sobie trochę więcej tego czasu, trochę więcej tej przestrzeni, żeby nie pomylić osądu ani w jedną, ani w drugą stronę, bo postawić na kimś kreskę jest bardzo łatwo, tak samo jak bardzo łatwo jest kogoś wynieść na piedestał. A życie to życie, nie? I tak fajnie jest przez lata po prostu się nim cieszyć. No dobra, słuchajcie, to ja tak z grubsza tyle. Zapraszam Was oczywiście 14 maja na warsztaty. Wkleję Wam linka, jeżeli macie ochotę być z nami. Jeżeli chcecie zbudować fajną relację i chcecie, żeby w tej relacji był seks, no to słuchajcie, o tym seksie naprawdę trzeba też od początku, i tu mówię świadomo, <laughs> trzeba od początku rozmawiać, bo jeżeli ktoś z nami nie rozmawia na temat seksu na samym początku, to naprawdę To nie będzie tak, że to się jakoś specjalnie w tej relacji zmieni. My czasami mamy takie pobożne życzenia, że okej, no dobra, no może to po ślubie, może faktycznie to takie wychowanie, ale co zmieni ślub? Co zmieni relacja? Co to ma zmienić, jeżeli ktoś nie jest nauczony rozmawiania o seksie? Więc fajnie te rzeczy jest zrobić wcześniej. Fajnie jest na takim właśnie tym etapie randkowania, początkowego spotykania. No dobra, okej, nie jesteś nauczony, nie potrafiłaś rozmawiać, to zacznijmy to robić teraz, pomalutku, tak? Dla mnie w relacji na przykład to jest ważne. I pamiętajcie, że jeżeli seks jest dla Was ważny, to dbajcie o niego od pierwszej randki. I właśnie to nie chodzi o to, żeby wylądować z kimś od razu w sypialni. Bo to wbrew pozorom przy wieloletniej relacji i przy budowaniu czegoś stałego właśnie nam nie służy. <laughs> Zrobicie jak uważacie, słuchajcie. Wasze życie, wasza sypialnia, czy tam krzaczki, czy samochody, czy na co tam macie ochotę. Nie ograniczajmy się tylko do sypialni. Ale dajcie sobie przestrzeń, dajcie sobie, słuchajcie, czas. Nigdzie Wam się nie spieszy. Rzeczy dobre wymagają czasu. Jeżeli na przykład potraficie coś wybierać godzinami, robić godzinami playlistę, robić zakupy po to, żeby coś ugotować z pietyzmem, to słuchajcie, tak samo na wybór tej osoby, z którą chcecie być w relacji, poświęćcie trochę czasu. No i tyle. Jeżeli macie jakieś pytanka, to jeszcze chwilkę z Wami będę. Widziałam, że ktoś tam się chciał też dołączyć do mnie, ale to wiecie, ja tak, jeżeli prowadzę live z kimś, to raczej jest to osoba, z którą wcześniej zaprosiłam i rozmawiamy na jakiś temat. Słuchajcie, na YouTube'a wjechał już film tylko dla mężczyzn. Wczoraj było tylko dla kobiet, dzisiaj wjechało tylko dla mężczyzn, jutro będzie coś dla par. Więc 3 dni z rzędu przygotowałam Wam też spotkanie z różnymi zabawkami. W przyszłym tygodniu pójdziemy w takie rejony już drugiej dziurki, więc jeżeli śledzicie mnie na YouTubie, no tutaj na Facebooku niestety nie mogę wstawiać tych filmów i nie mogę mówić o zabawkach, więc jeżeli macie ochotę na rzeczy związane z zabawkami, no to tylko na YouTube'a. No i tak tyle z grubsza. Czy można do mnie zapisać poza live'em? Słuchaj, to zależy, bo pamiętaj, Rafał, że to jest też moja praca. Ja tak zarabiam na życie, więc jeżeli mam ochotę się czymś z Wami podzielić, to właśnie na przykład prowadzę live'y, jest masa nagrań. Jeżeli ktoś ma ochotę na konsultacje, to to jest jeden z elementów mojej pracy i po prostu wtedy mam na przykład stawki za godzinę. Więc jeżeli są pytania proste, bardzo wiele osób z Was pyta mnie o proste pytania, czy wysyła mi maile, I nie mam z tym problemu. Moi klienci często gdzieś wrzucają jakieś też zapytania do mnie. Szanuję moich klientów, w związku z czym odpowiadam im na proste pytania. Ale jeżeli coś wymaga konsultacji, jeżeli ktoś ma jakieś rozbudowane pytania, no to niestety, słuchajcie, no, mój czas jest cenny, tak samo jak pewno większość z Was nie pracuje za darmo. W związku z tym ustalam stawkę. No i tyle. A jeżeli pytanie jest proste, to z reguły raz, dwa odpowiadam i tyle. Dobra. Jak nie ma dzisiaj więcej pytań, to zostawiam Was z tymi pomidorkami, żebyście się zastanowili, co chcecie. Jeżeli chcecie seksu, pierwsza randka, <laughs> nie ma znaczenia. Jeżeli chcecie relacji, to dajcie sobie po prostu przestrzeń, dajcie sobie czas, dajcie sobie ten kawałek, żebyście dobrze wybrali i żebyście nie musieli potem na przykład mówić, no znowu mi nie wyszło, tak? No i tyle. To co? Cudownego wieczoru, słuchajcie, wszystkiego dobrego, radosnego seksu na co dzień i od święta, kiedy tylko macie ochotę. I buziaczki. Do następnego live'a. Jeżeli macie jakieś takie pytania, które też warto poruszyć, no to słuchajcie, też śmiało piszcie, chętnie pewno co jakiś czas też coś nagram i wejdę na live, żeby można było też pogadać. Dobra, do następnego razu. Pa, pa. Zostawiam Wam nagranie.